Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w dzisiejszym spotkaniu związanym z otwarciem, co już nie jest tajemnicą, Traktu Młyńskiego. Traktu Młyńskiego, który został wybudowany w ramach projektu współfinansowanego przez Unię Europejską pod nazwą Zagospodarowanie terenów nabrzeży rzeki Bytowy wraz z remontem kościoła pod wezwaniem Świętej Katarzyny w Bytowie. Dzisiaj otwieramy jakby pierwszy etap tego zadania. Jest to trakt, który ciągnie się wzdłuż nabrzeża Bytowy. O otwarcie poproszę honorowego obywatela miasta Bytowa, pana Euzebiusza Marciniaka. Proszę bardzo.
Do końca.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, tajemnicą nie jest, że ten trakt wzdłuż nabrzeża Bytowy przyjął nazwę, nazwę Trakt Młyński. Stało się to w wyniku konkursu, który ogłosił burmistrz Bytowa na nazwę tego traktu. Konkurs był rozstrzygnięty mniej więcej miesiąc temu. Przyjęto tą nazwę, którego autorem były trzy osoby. Zgodnie z regulaminem ta osoba, która jako pierwsza złożyła tą nazwę, jest zwycięzcą konkursu. Jest to pan Jarosław Janikowski. Zapraszam pana.
Dziękuję.
Dlatego też poproszę pana o odsłonięcie tej nazwy symboliczne.
A.
Proszę pociągnąć to w dół. Mocno. O. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Myślę, że to się przyda nie tylko do jeżdżenia po trakcie, bo tutaj jest czterysta czterdzieści metrów, ale i po całym Bytowie.
Ale na pewno. Bardzo dziękuję, dziękuję bardzo.
Współautorami tej nazwy był pan Euzebiusz Marciniak. Między innymi w związku z tym mała nagroda pocieszenia.
Tylko nie refleksów, bo trzeba było trochę szybciej.
I pan Krzysztof Wirkus, ale pana
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Nie ma?
Krzysztofa nie widzę niestety. W tym projekcie jest parafia Świętej Katarzyny, czyli mamy też współgospodarza tej drugiej części projektu, księdza prałata. Poprosimy w tej chwili o poświęcenie tego traktu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami, Duchem Twoim. Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzie oddzielają góry lub wielkie obszary wód, kiedy istnieją między nimi duże odległości, budują oni nowe drogi, znajdują nowe środki lokomocji, by pokonywać przestrzeń i zbliżać się do siebie. Wzywamy więc Boga, by błogosławił tym, którzy wykonali e, tę drogę i tym, którzy będą z, z niej korzystać, by wszystkich otaczał swoją łaskawą opieką. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Błogosław wszystkich, którzy będą przechodzili tą drogą. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
No.
Zapraszam wszystkich do przejścia, do podziwiania i do wyrażania swoich refleksji na temat Traktu Młyńskiego. Zapraszam. Szanowni Państwo, cieszę się, że, że przyszliście na otwarcie naszego Traktu Młyńskiego. Traktu, który był realizowany, jak już słyszeliśmy, w ramach funduszy Unii Europejskiej, a dokładnie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Pierwotnie zamierzaliśmy, zamierzaliśmy zrealizować zadanie polegające na przebudowie ulicy Podzamcze wraz z zagospodarowaniem nabrzeża rzeki Bytowy oraz remontem kościoła Świętej Katarzyny. Pewnie Państwo pamiętają tą sytuację, kiedy w mediach dowiedzieliśmy się, że, czy Państwo się dowiedzieliście w mediach, poprzez media, że ten projekt był zbyt kosztowny i nie mógł być realizowany. Cieszymy się, że został zrealizowany chociaż projekt mniejszy, co nie oznacza wcale, że zaniechaliśmy, zaniechaliśmy starań o przebudowę ulicy Podzamcze, ale to temat nieco późniejszy. Trakt młyński, który jest Częścią takiego zadania polegającego na zagospodarowaniu nabrzeża rzeki Bytowy jest tylko pewnym elementem, który ma zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego być zrealizowany aż do ulicy Prostej. Kiedy i czy zostanie zrealizowany dzisiaj, pewnie nikt nie jest w stanie odpowiedzieć, ale gdyby tak się udało, to, to bardzo fajnie by było. Myślę, że część dalsza za ulicą Młyńską będzie mogła być realizowana wtedy, kiedy będziemy myśleć o przebudowie Bytowskiego Centrum Kultury i Centrum eduka- Edukacyjnego należącego do Starostwa Powiatowego w Bytowie. Szanowni Państwo, całe przedsięwzięcie kosztowało milion dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych, z czego sześćdziesiąt pięć procent otrzymaliśmy dofinansowania z Unii Europejskiej. Zabiegamy jeszcze, czynimy starania, żeby jeszcze dodatkowo, bo taka jest możliwość, uzyskać sześć procent. To w jakiś sposób nam poprawi sytuację, bo musieliśmy, musieliśmy przy realizacji tego zadania zlecić zadania dodatkowe, a mianowicie projekt, który został wykonany przez panią projektant Barbarę Znyk, tak? Widzimy, że bardzo fajnie wszystko zostało zrealizowane, ale musiał być uzupełniony o wymianę gruntu i musieliśmy tutaj dosyć dużo dołożyć środków własnych. Dlatego te środki, które jeżeli dostaniemy z Unii Europejskiej dodatkowych sześć procent, to w pewien sposób pokryje nam zadania dodatkowe. Również dodatkowo został zrealizowany płot od strony ulicy, od strony szkoły podstawowej numer pięć. W ramach tego zadania wykonanych zostało czterysta czterdzieści metrów ścieżek rowerowych, pięćset metrów ścieżek pieszych, zamontowano osiemnaście ławek, zamontowano czterdzieści lamp oświetleniowych, z których wszystkie mają świecić do godziny dwudziestej drugiej, natomiast po godzinie dwudziestej drugiej chcielibyśmy, żeby świeciła tylko ta część, która będzie gwarantowała bezpieczne przechodzenie przez e, trakt i e, bezpieczne korzystanie i też ewentualnie zabezpieczała przed osobami, które chciałyby coś nam zniszczyć. E, a dodatkowo przed osobami, które nie będą umiały korzystać z traktu, wyposażyliśmy ten obiekt w monitoring. Nie był też przewidywany wcześniej. Tak, że, że inwestycja będzie dobrze służyła. Proszę Państwa, dzisiaj taki dzień dosyć uroczysty, dzień, w którym powinniśmy, ja powinienem i robię to z wielką przyjemnością, podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten trakt został pobudowany i oddany do użytkowania. Dziękuję przede wszystkim wykonawcy, firmie Żmuda i szczególnie panu Marianowi Żmuda. Dziękuję. Muszę powiedzieć, że, że realizacja tego zadania przebiegała planowo. Te przesunięcia, które były jakieś tam, to nie wynikały z opieszałości, a wręcz przeciwnie, one wynikały z niedopowiedzenia, bo projekt, bo projekt wszystkiego nie, nie, nie zakładał. Na przykład nie zakładał wymiany gruntu, no i trzeba było wymienić grunt, dlatego lekkie przesunięcie w terminie. Chciałbym podziękować pani projektant, pani Barbarze Znyk. Dziękuję. Dziękuję całemu Wydziałowi Inwestycji, który dosyć mocno był zaangażowany, oraz architektowi miejskiemu, panu Leszkowi Neubayerowi, który na co dzień nadzorował realizację tego zadania, i chyba osobie, która najbardziej była zorientowana każdego dnia w postępie prac, panu burmistrzowi Andrzejowi Kraweczyńskiemu, który codziennie, kilkakrotnie bywał na obiekcie. Dziękuję wszystkim, którzy pomogli w realizacji tego przedsięwzięcia, panu Markowi Wantoch-Rekowskiemu, który sprawował nadzór inwestorski nad obiektem i pilnował, żeby ta realizacja była zgodna z projektem. Chciałbym życzyć wszystkim mieszkańcom Bytowa, żeby ta inwestycja została polubiona przez, przez społeczeństwo, żeby, żeby była wykorzystywana tak na co dzień, powszechnie i chętnie. No i żeby nam służyła jak najdłużej.